Dzień dobry. W tym odcinku pokażę, jak przygotowuję kanny, czy jak kto woli pacioreczniki do zimowania. Koniecznie już teraz subskrybujcie nasz kanał, żeby nie umknęły Wam nowe filmy. Gotowe? Zapraszam do ogrodu. Rośliny, które nie pochodzą z naszej strefy klimatycznej, źle znoszą zimę. Niektóre wystarczy okryć włókniną czy zabezpieczyć specjalnym pokrowcem, ale są też takie, które zimą musimy zabrać do domu. Jeżeli decydujemy się na wprowadzenie takich roślin do ogrodu, warto przemyśleć, czy będziemy mieli miejsce, by przechować je do wiosny. Jedną z takich roślin jest kanna, znana też jako paciorecznik. Pochodzi z ciepłych obszarów Azji i obu Ameryk, dlatego w naszym klimacie musimy jej zapewnić dobrze nasłonecznione stanowisko, a na zimę wykopać i zabrać do domu. Możemy ją uprawiać na rabatach albo w donicach. W naszym ogrodzie kanna posadzona na rabacie nie przetrwała inwazji ślimaków. Niestety najwyraźniej bardzo im smakowała. Ale te, które posadziliśmy w donicach, były ozdobą tarasu, bo tutaj ślimaki nie dotarły. Przygotowanie kanny do zimowania powinniśmy przeprowadzić, gdy większa część rośliny już uschnie. Wtedy odcinamy większą część. Teraz, gdy rośliny są przycięte, wykopujemy je i delikatnie oczyszczamy grunt. Nie poszło to łatwo, bo korzenie wypełniły całą donicę. Najwyraźniej była za mała. To też nauczka na przyszłość. Teraz będę oczyszczał te korzenie z ziemi, potem je delikatnie przytnę i będą już prawie gotowe do zimowania.
Tak przygotowane kanny odkładamy na około 2 tygodnie w temperaturze pokojowej. Minęły już 2 tygodnie. Kanny są nieco podsuszone. Teraz możemy je zasypać piaskiem, torfem lub trocinami, co kto ma pod ręką. Chodzi o to, żeby nie wyschły całkiem przez zimę. Po zasypaniu odstawiamy je w chłodnym pomieszczeniu. Dobrze nadają się do tego chłodne pomieszczenia gospodarcze, takie nieogrzewane, nieogrzewany garaż czy jakaś szopka. Ważne jest, żeby zimą temperatura w nich nie spadała poniżej 8 stopni, ale też nie była wyższa niż 15. W naszym ogrodzie pacioreczniki pojawiły się w tym roku po raz pierwszy. Także sprawdzimy wiosną, jak sprawdzi się ta metoda zimowania. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że już jesteście naszymi subskrybentami. Zaglądajcie regularnie na stronę ogrodniccy.com, znajdziecie tam ciekawe artykuły, podcast, no i oczywiście nasze filmy. Do zobaczenia.